Dlaczego mleko bez laktozy jest słodkie? Patrzcie. To jest laktoza. Laktoza jest cukrem. Tak, tak. Cukier to nie jest tylko to, czym sobie słodzicie życie. Cukry, sacharydy, węglowodany to związki chemiczne składające się z atomów węgla, wodoru i tlenu. Na każdy atom węgla przypadają dwa atomy wodoru i jeden tlenu. Pokaz cukrów. Laktoza, biały proszek, wcale nie jest słodka. Jej wzór chemiczny? Dwa pierścienie, bo to dwucukier. Kiedy taki związek trafi z mlekiem do zdrowego organizmu, aktywuje się enzym laktaza i robi ciach, ciach jak fryzjer. I rozkłada naszą laktozę na galaktozę i glukozę. No i teraz galaktozy nie mam, bo była za droga, ale glukoza... Znów biały proszek. Słodziutka. Łapiecie już? Produkcja mleka bez laktozy polega na tym, żeby zrobić ciach, ciach jak fryzjer jeszcze na etapie mleka przed wlaniem go do organizmu. W takim mleku zamiast laktozy znajduje się wówczas galaktoza i słodka glukoza. Fruktoza, inny cukier prosty. I co zgadliście? Znów biały proszek. Występuje naturalnie w owocach, miodzie, nektarze kwiatów, spermie ssaków. Słodziutka. To jej wzór chemiczny. Zróbmy fuzję z glukozą. Sacharoza. Inny dwucukier. To nim słodzicie wszystko, co chcecie. Słodka. Dobra, wróćmy do glukozy. Dodajmy do niej drugą glukozę. Maltoza. Kolejny dwucukier. No, ciekawe, ciekawe. Znowu biały proszek. Lekko słodka. Ogólnie nic ciekawego. Dodajmy do tego jeszcze jedną glukozę. I jeszcze jedną. Skrobia. Wielocukier. Biały proszek. Bez zapachu. Bez smaku. To główny węglowodan, który zjadamy. Zjadłem tyle cukrów. Będę teraz taki słodki. Zjadłem też laktozę. No, to będę miał czas na oglądanie TikToków na kibelku.